Uwielbiam po prostu takie stare, dobre piosenki.
Twoja stylizacja bardzo przypomina mi dzisiaj Jenny from the Block, Jennifer Lopez, Christina Aguilera, stare piosenki. I czy ty w ogóle też, kiedy słuchasz sobie prywatnie swoich piosenek, też nie zatrzymałaś się na etapie właśnie Demi Lovato, Miley Cyrus, Ariany Grande? Znasz te wokalistki właśnie Britney, Jennifer?
Tak, właśnie w ogóle słucham tego chyba najwięcej niż w ogóle tych artystek, które są teraz. Chociaż jestem fanką Ariany też oczywiście ją słucham i Demi jest po prostu świetna, ale właśnie słucham sobie Whitney, nie wiem, Jennifer Lopez, czy tam Seleny Quintanilla, uwielbiam po prostu takie stare, dobre piosenki. To jest dla mnie taka dobra muza po prostu. Moja playlista jest full takich 80sowych, takich z lat 90., takie piosenki i w ogóle też się lubię tak ubierać, taki właśnie taki street style. No to jest taki mój favorite vibe i właśnie słucham tego najwięcej.
Bo trochę ostatnio porzuciłaś chyba garnitury, coś mi się wydaje.
Trochę tak, nie wiem. I tak uwielbiam garnitury i jutro będę mieć taką trochę stylizację garniturową, coś takiego. Nie zdradzam dużo, bo jest naprawdę sztosem. Jeszcze czegoś takiego nie miałam, ale jakoś tak ten street style mi po prostu dobrze, nie wiem, siedzi.